W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Witaj, Mariusz.
Witam serdecznie.
Mariusz, jak się zaczęła twoja przygoda z boksem?
A to było czy tak dawno, nie tak dawno. Miałem gdzieś z 18-19 lat, jak pierwszy raz pojawiłem się na sali treningowej, bokserskiej. I to na początku wiadomo, to traktowałem to bardziej no tak rekreacyjnie, z braku zajęcia. Razem z kolegami chodziliśmy na te zajęcia bokserskie. Później niestety po jakimś czasie była przerwa w treningach, bo musiałem odbyć służbę wojskową. Akurat przyszedłem na 15 miesięcy do wojska. Po wojsku wiadomo, jakieś tam nie myślałem o trenowaniu boksu. Musiałem jakieś imać się różnych prac. Aż w końcu tam któregoś dnia doszłem do wniosku, że jednak coś muszę spróbować w tym boksie. Że zamiast chodzić codziennie, wstawać o 6 czy o 7 rano, chodzić na 8 godzin czy ileś do pracy, to lepiej może spróbować w tym sporcie, w tym boksie. I tak się zaczęła moja przygoda z tym sportem właśnie.
A gdzie, w jakim klubie stawiałeś swoje pierwsze kroki i ile miałeś amatorskich walk stoczonych?
Pierwsze zajęcia bokserskie rozpocząłem u Andrzeja Jagielskiego, to był Wanda Kraków bodajże, mój pierwszy klub. Później przeszedłem do Hutnika Kraków. Trzecim klubem był, otworzyłem go razem ze Stasiem Librontem, taki nowy klub Wanda Kraków. Na pierwszym treningu byłem tylko ja, później coraz więcej tych chłopaków, gdzie zdobyłem, jeszcze taka ciekawostka, zdobyłem dla Wandy Kraków brązowy medal w indywidualnych mistrzostwach Polski seniorów w Białymstoku. Jedyny medal dla Wandy, dla Tomeksu Kraków.
Każdy sportowiec ma lepsze i gorsze momenty w swojej karierze. Powiedz mi, czy miałeś u siebie taki moment zawahania, że no mówisz sobie nie, no boks chyba nie jest dla mnie, czy nie?
Wiesz co, może tak, że boks nie jest dla mnie po tych kontuzjach. Tak jak miałem te kontuzje, trzy operacje na rękę, to tak miałem najdłuższy to chyba z rok przerwy. To wtedy tak dużo, dużo nabrałem na wadze, że tak mówię, kurczę, no nie wiem, czy zdołam wrócić do tych treningów, czy mi się będzie tak chciało, czy ta ręka wytrzyma. I wtedy taki miałem taki tak naprawdę taki dylemat, taki stanąłem pod bramką, tak można powiedzieć. Wtedy tak samo również dużo ludzi odwróciło się ode mnie, tak samo musiałem iść do pracy, bo nie miałem żadnych pieniędzy z boksu. Ale no, wiesz, no, Wtedy zadzwonili właśnie z Uniwersum bodajże, żebym zawalczył z Hammerem. Chcieli pewnie, wiesz, żeby nabił sobie rekord moją osobą, wiesz. Wtedy chwilę potrenowałem z Piotrkiem Wilczewskim, przygotowałem, nie wiem ile to przygotowania trwało, może miesiąc, góra miesiąc. Do tej walki przygotowałem się u siebie jeszcze w klubie, sparowałem, wiesz, nie miałem żadnych sparring partnerów, bo nie miałem za co nawet zapłacić za sparring partnerów, czy za obóz normalnie, ale sparowałem z moimi chłopakami, co tam razem trenujemy. Pojechałem, zrobiłem niespodzianki i od tego tak naprawdę się moja kariera zaczęła. Później, wiesz, zaczęły telefony, żeby, wiesz, przyjeżdżać na rozmowy, na spotkania i wiesz, i przyjechałem tutaj do Stanów.
Powiedz mi, jak wspominasz ten okres trenowania z Andrzejem Gmitrukiem? Ty nie ukrywałeś tego, że tak naprawdę, że u Andrzeja Gmitruka numer 1 był Tomek Adamek. Ty byłeś gdzieś z boku. Powiedz mi, jak to wyglądało?
Nie, ja wiesz, nigdy, wiesz, że jako trenera Andrzej jest numerem 1 w Polsce, to nie ma, wiesz, że nie podlega żadnej dyskusji. Jest numerem 1, ma naprawdę bardzo duże doświadczenie związane z trenowaniem chłopaków, prowadził, wiesz, i tam Michalczewskiego, Gołotę, medale na olimpiadzie robił, wiesz, i wiesz, do tego nie ma co tam wątpliwości, wiesz, nie chcę nawet dyskutować na ten temat, ale tak jak powiedziałeś, że wtedy jeszcze, tak zaczynałem, to jeszcze końcówka tej trenowania była Tomasza Adamka, że Andrzej był bardziej skoncentrowany na Tomku niż na reszcie chłopaków, nie? Ale no wiadomo, no to już później różne takie sytuacje powychodziły, że tam nasze drogi jakoś się rozeszły i musiałem wyjeżdżać do Stanów.
Jak to wyszło, że trafiłeś do Global Boxing? Dostałeś telefon? Jak to wyglądało?
Tak, wiesz co, <clears throat> po jakiejś tam, bodajże Mateusz Masternak był w Stanach i spotkał się właśnie z Mariuszem Kołodziejem i Mateusz mu dał numer do mnie i którejś nocy telefon ze Stanów, wiesz, przedstawił się jak Mariusz Kołodziej, tutaj założyciel Global Boxing, czy nie miałbym ochoty się spotkać z nim, nie? No, że nie ma problemu, wiesz, wystawił bilet, pokrył koszty, wiesz, podróży do Stanów. To byłem zaledwie chyba 2 czy 3 dni w Stanach, porozmawialiśmy, tak się nawiązała ta współpraca.
Czyli można powiedzieć, że ta decyzja z wylotem do Stanów nie była dla ciebie jakoś tam specjalnie trudna. Zdecydowałeś się szybko.
Tak, tak, wiesz, że tutaj w Polsce, wiesz, miałem, wiesz, różne takie problemy z tym, z Andrzejem Gmitrukiem również, wiesz, troszkę mnie blokował. Nie wiesz, że nawet się nie zastanawiałem minuty, nie? Od razu wsiadłem w ten samolot i poleciałem do Tam.
Lecisz do Stanów, powiedz mi, jak tam wyglądała sala bokserska, te przygotowania, czym one się różniły z tym, co tutaj miałeś?
Wiesz co, no, w boksie to już po raz któryś mówię, że są tylko trzy ciosy, proste haki, sierpy, wiesz. W Stanach również nie ma jakiegoś czwartego ciosu jakiegoś dziwnego, nie? W Stanach wszystko zależy od zawodnika. Są, wiesz, wiadomo, są znane nazwiska trenerskie, ale jak trener będzie miał słabego zawodnika, który nie będzie chciał trenować, który będzie się opierdzielał na treningach, to nic z tego nie będzie. Tam wszystko zależy od samych zawodników. Tam dużo zawodników, większość zawodników, tych, których tam widzimy w telewizji, początki były na pewno trudne. Każdy z nich, czy większość musiała pracować, dorabiać sobie, wiesz. Boks to takie dorywcze zajęcie by było. Jest w niektórych przypadkach, że tam muszą pracować ci zawodnicy i w międzyczasie sobie trenują i boksują. I pod tym względem to jest to, wiesz, gorsze, ale jak się wybijesz tam, przebijesz przez ten pierwszy okres, to później na pewno jest łatwiej, wiesz, jesteś bardziej rozpoznawany na ulicach, możesz podpisywać większe kontrakty.
Prawie 2 miesiące jesteś już w Polsce. Ostatnia twoja walka marcowa, wygrana z Tyfieldsem w bardzo ładnym stylu, to była bardzo dobra walka. Powiedz mi, Mariusz, czy po tak długiej przerwie nie boisz się, że możesz, no w cudzysłowie to nazwijmy, zardzewieć?
Nie, wiesz co, ja cały czas się ruszam. Żeby nie skłamać, po przerwie miałem 5 dni, 5 dni przerwy. Tylko 5 dni przerwy. Tak cały czas jestem w treningu. Wiadomo, to nie są jakieś mordercze treningi. Teraz bardziej skoncentrowałem się na siłowni, od 5 razy w tygodniu na siłownię, ale ty wiesz, 2 miesiące to jest nic, no, potrzebny jest, wiesz, taki odpoczynek. Teraz przyjeżdżam do Stanów, 2,5 miesiąca ciężkich treningów, gdzie wiesz, jak się zardzewiałem, to tam od razu smar znajdą na mnie. No i posmarują mnie odpowiednio, wiesz, jak zobaczą tylko, że coś tam straciłem z tego, co miałem.
Mariusz, jutro wylatujesz do Stanów na drugą tą połówkę 2012 roku, dwie walki, to jest wrzesień i co, myślisz, że jeszcze, no nie wiem, może w grudniu?
W listopadzie.
W listopadzie jeszcze będzie walka?
W listopadzie byśmy chcieli, tak.
A no ja wiem, że ty nie wiesz jeszcze, z kim będziesz we wrześniu boksował i tak dalej, ale może wiesz, ale powiedz mi, no z kim chciałbyś, o tak, to by ci pasował.
A może wiem. <laughs> Wiesz co, są, to nie ma co, wiesz, nie ma co ukrywać, nazwisko Michael Grant. Wchodzi, wiesz, są rozmowy prowadzone z Michaelem Grantem.